Bardzo często w Dęblinie, nie tylko w Dęblinie, przypomina się to zdanie, że wszystko co najważniejsze zaczyna się w lotnictwie od tego miasta i tak rzeczywiście jest. Uczelnia w roku 2025 obchodzi stulecie swojego istnienia. Zaczynała w zupełnie innej epoce. Dzisiaj mamy zupełnie inne czasy, ale pewne rzeczy, zwłaszcza rytm psychologiczny i osobowościowy ludzi, którzy tutaj się uczyli, kształcili, którzy pracują, są bardzo podobne. Zaczyna się w ogóle wszystko po roku 1918, kiedy odradza się Druga Rzeczpospolita, powstaje nowe państwo i ono ma oczywiście swoje potrzeby. Wielka wojna lat 1914-1918 pokazała, jak wielki potencjał tkwił w rodzajach broni, których wcześniej nie znano, między innymi w lotnictwie. I owa odradzająca się po roku 1918 Rzeczpospolita wiedziała, a przynajmniej część elit była tego świadoma, że lotnictwo musi być częścią tej armii, która będzie broniła państwa, bo to państwo znalazło się w fatalnym geopolitycznym ułożeniu. I sąsiad na wschodzie, Rosja bolszewicka, za moment Związek Sowiecki, i sąsiad na zachodzie, Republika Weimarska, później Trzecia Rzesza, nie będą zgadzały się na to, żeby to suwerenne państwo istniało. No dobrze, więc skoro Wielka Wojna pokazała, jak ważne jest lotnictwo, no to gdzie ono ma się rozwijać w Polsce? Dęblin padł już na samym początku, w roku 1919. Wiemy dzisiaj, że warunki, które panują w tym miejscu, są kapitalne do tego, żeby uczyć się pilotażu. To jest odpowiednie ukształtowanie terenu, to jest odpowiednio duża liczba dni słonecznych, to są wreszcie ułożenia geograficzne, rzeki, Wisła, Wieprz, sieć linii kolejowych, która jest, to wszystko jest bardzo dobrym punktem nawigacyjnego odniesienia. Tylko że w roku 1919 rozpoczęła się równocześnie wojna polsko-bolszewicka, zatem najważniejsza część polskiej wojny o granice. I te plany trzeba było odłożyć. Zastanawiano się nad tym, żeby to lotnictwo budować, no ale państwo musiało walczyć, młode państwo, o to, żeby utrzymać się na geopolitycznej powierzchni. Chociaż dodajmy, że w roku 1920 przez moment była tutaj na przykład francuska szkoła pilotów, bo były już w Dęblinie możliwości, żeby to lotnictwo rozwijać. Ja powiedziałem, że zaczyna się od roku 1919, bo specjalna komisja z Warszawy przybyła tutaj w roku 1919 żeby sprawdzać warunki, a warunki były, ponieważ Rosjanie, zaborca rosyjski przed Wielką Wojną, przed rokiem 1914 zbudował tutaj tak zwane pole wzlotów, czyli lotnisko. Ale poważna realizacja tego projektu zaczyna się po roku 1920, kiedy Polska kończy, czy zmierza ku końcowi, jeżeli chodzi o wojnę polsko-bolszewicką i wojnę o granice. Zaczyna się myślenie o tym, żeby budować tutaj, czy odbywać renowację hangarów, żeby przygotowywać infrastrukturę. W roku 1924 rozpoczyna się remont tego, co było nazywane Pałacem Mniszchów. Dzisiaj to jest rektorat Lotniczej Akademii Wojskowej. A zatem bardzo strukturalnie i metodycznie przystąpiono do budowy miejsca, gdzie miano kształcić pilotów. Potrzeby były bardzo duże, a baza potrzebna do rozwoju lotnictwa też jest wymagająca, więc już w roku 1921 tak organizacyjnie przystąpiono do tworzenia jakiegoś ośrodka, gdzie młodzi piloci i nowi piloci drugiej RP mieli być kształceni. Ponieważ Dęblin był przygotowywany, wybór padł na moment na inne miejsce, na Grudziądz. W roku 1921 w Grudziądzu już istniała placówka, która odpowiadała za szkolenie pilotów i ten Grudziądz był pierwszym wyborem. My wiemy, że 5 listopada 1925 roku powstała Oficerska Szkoła Lotnictwa, która najpierw właśnie znalazła się w Grudziądzu i miała tam być do momentu, kiedy Dęblin zostanie strukturalnie i infrastrukturowo przygotowany do tego, żeby tutaj w Dęblinie właśnie kształcić pilotów. Trzeba dopowiedzieć do tego wszystkiego jedną rzecz, bo ja powiedziałem, że pierwsza wojna światowa pokazała, jak ważne jest lotnictwo i byli ludzie, którzy rozumieli, jak ważne jest lotnictwo. W latach 1923-24 szefem tak zwanego Departamentu Czwartego Żeglugi Powietrznej Ministerstwa Spraw Wojskowych był generał François-Léon Lévesque. I to była osoba, która bardzo przyczyniła się do tego, żeby przygotowania do Dęblina i do organizacji w Dęblinie szkoły dla lotników przybrały na sile. Kiedy Lévesque odszedł, jego miejsce zajął generał Włodzimierz Zagórski i on finalizował te przygotowania. Sytuacja była dodatkowo o tyle ciekawa w pierwszej połowie lat 20., że państwo polskie, jak na swoje wtedy możliwości, dokonywało bardzo dużych zakupów sprzętu wojskowego, głównie francuskiego, a okazywało się, że nie posiadamy kadry, która byłaby w stanie obsłużyć ten sprzęt, więc tym bardziej zapotrzebowanie na ośrodek, w którym kształciliby się piloci i obserwatorzy, było bardzo potrzebne. Grudziądz to jest 5 listopada 1925 roku, natomiast 14 kwietnia 1927 historia Szkoły Orląt przenosi się do Dęblina i zaczyna się stuletnia wielka tradycja uczenia się i pracowania tutaj niezwykłych ludzi, którzy, tak jak powiedziałem na początku, charakterologicznie niezwykle podobni byli do siebie i w dwudziestoleciu międzywojennym i obecnie. Jacy to są ludzie? Co tutaj się dzieje po roku 1927? Odbyło się w Dęblinie 13 promocji do roku 1939 i w tym czasie mury Szkoły Orląt opuściło 615 obserwatorów i 344 pilotów, ponieważ w ogóle na początku zaczęło się od kształcenia obserwatorów. Dopiero w roku 1934 zaczyna się kurs dla pilotów, zaczyna go 40 chętnych i trwa to dwa lata, kiedy oni ukończą tę szkołę. To jest tak, że rozumiano, jak bardzo potrzebne jest lotnictwo, ale nie zawsze, zwłaszcza po roku 1926, to zrozumienie potrzeb lotnictwa wiązało się z przekształceniem tego, czy przeniesieniem na życie codzienne i życie organizacyjne. Józef Piłsudski, który rządzi w Polsce od roku 26 już samodzielnie po tak zwanym zamachu majowym, nie do końca doceniał lotnictwo. Lotnictwo do roku 39 w różnych koncepcjach było uważane za siły, które mają wspomagać, mają odpowiadać za łączność, mają odpowiadać za wywiad, ale nie funkcjonować w takim formacie, jak pokazała to kampania obronna 39 roku i jak pokazało to państwo niemieckie, czy ta koncepcja trójwymiarowego pola walki. Najpierw lotnictwo, później wojska pancerne i na końcu piechota, która jakby kończy zdobywanie danej przestrzeni. Dlatego ci piloci nieco później trafiają tutaj i zaczynają się kształcić, ale samo to kształcenie się odbywa. Lotnictwo w dwudziestoleciu międzywojennym to jest bardzo niebezpieczny format życia i bardzo niebezpieczna formuła życia. Dopowiem, że do roku 1939 przynajmniej 52 młode osoby zginęły, przygotowując się do latania, a zatem mówimy ciągle o przestrzeni bardzo niebezpiecznej, która przyciąga ludzi bardzo odważnych, ludzi, którzy mają odważne marzenia, a dopowiedzmy w tym wszystkim, że realizacja tych marzeń też nie jest taka długa w dwudziestoleciu międzywojennym, bo człowiek przecież niewiele wcześniej wzbił się w ogóle w powietrze. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ lotnictwo dzisiaj też, a wtedy bardzo, przyciągało ludzi z brawurą, odwagą, gotowych do tego, żeby mierzyć się z niezwykle trudnymi przeciwnościami. Jeżeli chodzi o małe wyrafinowanie sprzętu, jeżeli chodzi o pewne trudności związane z warunkami klimatycznymi i każdymi innymi. A zatem lotnictwo przyciąga określone osoby. Odważne, etosowe, z lekkim pigmentem brawury, bo bez tego nie ma w ogóle kształcenia pilotów, zwłaszcza wtedy. I to się czuje, kiedy obserwuje się tych młodych ludzi, którzy trafiają do Dęblina pod koniec lat 20. i na początku lat 30. Oczywiście my dzisiaj w sferze anegdoty możemy opowiadać o tym, że oni tę swoją odwagę bardzo testują.
To nie chodzi o te legendarne przypowieści o samolotach przelatujących pod mostami, ale na przykład robią sobie takie, w cudzysłowie, zawody sportowe, skacząc z samolotów i ucząc się skakania na spadochronach, kto ostatni otworzy spadochron. A zatem mówimy o ludziach łamiących przepisy, ale ta brawura wtedy była bardzo, bardzo potrzebna. Pamiętajmy, że to lotnictwo wojskowe i jego rozwój, temu też towarzyszy rozwój zawodów sportowych. Słynne postacie Żwirki i Wigury, lata 1930-32, gdzie polscy piloci zdobywają laury, wielkie laury, a później jeszcze w roku 1934 wielkie laury na zawodach sportowych pokazują, że to lotnictwo jest przestrzenią zdobywania marzeń, ale też i takiej pozytywnej, bo słowo propaganda w dwudziestoleciu międzywojennym miało pozytywne konotacje, pozytywnej propagandy państwowej. Lotnictwo było symbolem modernizacji państwa, nowoczesności tego państwa, a zatem ta brawura i odwaga w szkole Orląt łączyła się też z poczuciem, że Polska staje się nowoczesna. Ona miała 123 lata zaborów i wstrzymywano jej rozwój. Druga RP chciała być zmodernizowana i chciała być nowoczesna. W roku 1932 kończył naukę w tym miejscu słynny później Witold Urbanowicz. I on zapamiętał przemówienie kapelana podczas tych uroczystości. Ten kapelan powiedział, że tutaj zdobywacie umiejętności, ale wasze umiejętności i wasza nauka miłości do tego kraju kiedyś przyniosą wam legendarną sławę. Te słowa miały się spełnić po roku 1939. Skąd w ogóle nazwa Szkoły Orląt? Inną ważną postacią, niezwykle cenną dla tego miejsca w dwudziestoleciu międzywojennym był porucznik pilot Janusz Meissner. To jest człowiek, który w roku 1932 wydał kluczową książkę dla kształcenia pilotów, Nauka pilotażu. On tam uczył podstaw i podejścia do samolotu, ale równocześnie ten człowiek był bardzo zdolnym pisarzem i wydał książkę pod tytułem Szkoła Orląt. To była fikcyjna opowieść o poruczniku Jerzym Greju, który w dwóch kursach wakacyjnych uczył 13 młodych mężczyzn, jak zostać pilotem. To nastrojowa, bardzo piękna opowieść o tym, jacy byli młodzi ludzie w dwudziestoleciu międzywojennym, co ich łączyło, jak bardzo ważna wtedy dla tego pokolenia była kwestia ojczyzny, honoru, podchodzenia do tego rodzaju spraw i ta wyimaginowana Szkoła Orląt została przeniesiona na nazwę uczelni, bo uczelnia lotnicza i miejsce, gdzie uczono pilotów, to nie jest tylko kształcenie na wzór akademicki, wtedy na wzór techniczny, ale łączyło się właśnie z kompleksem i komponentem bardzo wielu odczuć emocjonalnych i bardzo wielu doświadczeń, które tworzą razem pilota.
Egzamin z dojrzałości takiej zawodowej, ale też dojrzałości emocjonalnej związanej z miłością do kraju trzeba było bardzo szybko zdawać. Już we wrześniu 1939 roku, kiedy zaczynała się kampania obronna, kampania polska 1939 roku. Wiemy, że przynajmniej 16 pilotów związanych z Dęblinem miało skuteczne zestrzelenia. To było bardzo dużo. Polska oczywiście nie była w stanie pokonać przeciwnika niemieckiego ze względu na dysproporcje, jeżeli chodzi o liczbę sprzętu i w ogóle siłę armii niemieckiej, która zaatakowała, ale ta szesnastka jest bardzo, bardzo ważna. Pamiętajmy, że w latach 1939-1945 przynajmniej 202 osoby związane ze Szkołą Orląt zginęły w trakcie różnego rodzaju działań wojennych. To też jest szczególnie ważne. Ale kiedy mówimy sobie o II wojnie światowej, to przede wszystkim przypominamy wydarzenia i miesiące od lipca do października, listopada 1940 roku, czyli sławetną bitwę o Anglię. Ponad 100 osób, 102, 103 osoby ze Szkoły Orląt brały udział w wydarzeniach związanych z tą bitwą. Nie było łatwo z wielu powodów, ale przede wszystkim z tego powodu, że Anglicy, chociaż bardzo potrzebowali wsparcia, bo od końca czerwca roku 1940 właściwie sami walczyli z przeciwnikiem niemieckim, potrzebowali bardzo wsparcia i potrzebowali ludzi, ale polscy piloci, którzy w lipcu 1940 roku zaczęli trafiać na wyspy z Francji, a tak naprawdę już od początku roku 1940 zjawiali się na wyspach, nie byli przyjmowani przyjaźnie z prostego powodu. Dla Brytyjczyków, czy nam się to dzisiaj podoba, czy nie, byli symbolem pewnej klęski. No, czego możecie nas nauczyć, przedstawicieli wielkiego światowego imperium, jeżeli wy swoją wojnę z Niemcami przegraliście w ciągu 4 tygodni. Polacy mogli mieć problem z obsługą sprzętu, którego nie znali, mieli przede wszystkim problem z językiem, też specyficznym językiem używanym w trakcie nawigacji, ale pracowitość tych ludzi, a też taka determinacja w walce o to, żeby przypominać o polskim istnieniu, mimo że Polska już była pod okupacją od kilku miesięcy, sprawił, że ci ludzie zdołali się zaadaptować do nowej sytuacji. Bardzo często przypomina się i warto może przy takiej okazji też przypomnieć fakt, że osiągnięcia polskich pilotów były tak znaczące i tak duże, że w pewnym momencie nawet brytyjscy żołnierze robili taki manewr taktyczny w cudzysłowie, polegający na tym, że naszywkę ze słowem Poland przypinali sobie do przedramienia, ponieważ dziewczyny wybierały często w rozmowach i szukały rozmówców właśnie z Polski, bo polscy piloci słynęli z tej pozytywnej brawury i takiego no, pięknego umiłowania życia, nie wchodząc w niepotrzebne szczegóły, myślę, że tego możemy się troszkę domyśleć. Dlatego ze względu na swoje osiągnięcia w trakcie tej sławetnej bitwy o Anglię bardzo szybko zmieniła się też percepcja społeczna Polaków w Wielkiej Brytanii, ale też i to takie emocjonalne oddziaływanie Polaków na otoczenie i odwrotnie.
Pamiętajmy, że w trakcie bitwy o Anglię swój ryt bohaterski uzupełnili i na zawsze przeszli do historii nie tylko lotnictwa wielkie postaci związane z Dęblinem, które dzisiaj są dla nas symbolem w ogóle myślenia i patrzenia na lotnictwo. To znaczy Stanisław Skalski, Witold Urbanowicz, Jan Zumbach, niezapomniany i genialny, Eugeniusz Horbaczewski, poza tym Król i Łokuciewski, a zatem ta sztafeta wielkich pilotów, która właśnie nabywała umiejętności w Dęblinie, a później rozsławiła to miejsce i dzisiaj te osoby są właściwie częścią czegoś, co nazywamy popkulturą historyczną, ale w takim dobrym tego słowa znaczeniu. Rok 1944 i przede wszystkim 1945 rozpoczyna niezwykle trudną historię w dziejach państwa polskiego, a zatem też jeżeli chodzi o Szkołę Orląt, bo przecież nie była ona wyłączona z rewiru Polski Ludowej i później z Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Na początku komuniści rozpoczynają pewną grę ze społeczeństwem. Ona nazywana jest bardzo często przez historyków tak zwaną łagodną rewolucją. Do czego zmierzam? Do momentu, kiedy nie osiągnęli pełni władzy, komuniści grali z Polakami, to znaczy pozorowali, że troszkę będzie tak jak przed rokiem 1939, a to, co było złe, będziemy poprawiać. Nikt nie wiedział, jaka będzie przyszłość i bardzo wielu Polaków, w tym i żołnierzy, starało się jakoś odnaleźć w tej rzeczywistości, biorąc za dobrą monetę to, co jest mówione. Ludzie chcieli odbudowywać swój kraj po hekatombie tragedii II wojny światowej i w tym gronie znalazła się niezwykła postać na naszej uczelni, którą przypominamy od kilku lat, a która to była zapomniana przez wiele lat. Otóż w gronie żołnierzy, którzy wrócili do Polski po roku 1945 z Zachodu, był Szczepan Ścibior. Człowiek, który znalazł się po 1939 roku właśnie na Zachodzie, dużą część II wojny spędził w niemieckim obozie, a po 1945 roku po prostu wracał, chcąc odbudowywać ten kraj, a tutaj chcąc odbudowywać Polskę. W roku 1947 został komendantem tej uczelni, odtworzonej już w roku 1945. I na początku wydawało się, że osoby mające kwalifikacje dobrze odnajdą się w tej rzeczywistości. Ścibior zaczął <clears throat> dbać o rozwój, o kadrę, o szkolenia, a nawet 10 czerwca 1948 roku na biurku generała Roli Żymierskiego, ówczesnego ministra obrony narodowej, zjawił się wniosek awansowy Ścibiora na generała. Ale rok 1948 to już jest moment, kiedy komuniści czują się pewnie i coraz bardziej pewnie. Już sfałszowali wybory do Sejmu Ustawodawczego, wcześniej sfałszowali tak zwane referendum 3 razy tak, już przejmują władzę, już mocno zwalczyli i zwalczają polskie podziemie niepodległościowe, takie osoby jak Ścibior z backgroundem biograficznym z drugiej RP zaczynają jawnie być uważane za przeciwników tak zwanej władzy ludowej. Od roku 1950 aparat przemocy, Urząd Bezpieczeństwa prowadzi sprawę operacyjnego sprawdzenia kryptonim Stary. Zaczyna się już taka profesjonalna inwigilacja Szczepana Ścibiora. Aparat bezpieczeństwa zdobywa do tego bardzo cenne źródła informacji. Najważniejszym informatorem będzie osoba, urzędniczka, kobieta o pseudonimie Irena, która będzie znajdowała się w pionie szkolenia i będzie jedną z najbliższych osób z kręgu Szczepana Ścibiora. Szczepan Ścibior zostanie zakwalifikowany do takiej grupy, która w propagandzie komunistycznej będzie nazywana Anglikami, to znaczy osobami, które przybyły z Wielkiej Brytanii po roku 1945 i przybyły tutaj nie, żeby odbudowywać ten kraj, tylko jak komuniści to określą, przybyli tutaj po to, żeby właśnie obalać władzę ludową i przywracać drugą Rzeczpospolitą. Historia Ścibiora nabierze wielkiego tempa, bo na początku lat 50. zaczyna się najbardziej gorący i okrutny okres epoki stalinowskiej w Polsce. Ścibior zostanie aresztowany w roku 1952, kilka miesięcy będzie brutalnie prześladowany. Zresztą i dotknie go historia, którą nieco znamy w przestrzeni publicznej z rozmów z katem. Oczywiście Ścibior nie siedział z Jurgenem Stroopem w celi więziennej, ale będzie siedział z kolejnym informatorem służby Urzędu Bezpieczeństwa, który będzie informował przełożonych o tym, jakie nastroje przejawia Ścibior, jak bardzo się boi, czego się obawia, w jakim jest stanie. Szczepan Ścibior w maju 1952 roku zostanie w krótkim bardzo procesie skazany na karę śmierci i w sierpniu 1952 roku zostanie zamordowany. Będzie w tym wielkim gronie osób, ofiar epoki stalinowskiej. Przywracamy jego pamięć w roku 2018, dopiero w roku 2018 ekipa pana profesora Szwagrzyka z Instytutu Pamięci Narodowej odkryła doczesne szczątki generała Ścibiora i w listopadzie 2019 roku został on pochowany na terenie uczelni. Dzisiaj studenci, którzy przemierzają kampus naszej uczelni, żeby znaleźć się na różnych obiektach i odbywać zajęcia, mogą przechodzić i przechodzą nieopodal nagrobka generała Ścibiora i ta chlubna bardzo, a trudna przeszłość łączy się ze współczesnością. Ścibior zginął dlatego, że chciał odbudowywać lotnictwo. Pamięć takiego pozytywisty jest bardzo ważna dzisiaj, żeby wspominać osoby, które nie ginęły w czasie bitwy o Anglię, ale chciały tak metodycznie bardzo i właśnie pozytywistycznie po prostu budować lotnictwo dla kolejnych pokoleń pilotów i dla samej Rzeczpospolitej. Ścibior jest jednym z symboli tej epoki bardzo trudnej, całej Polski Ludowej i PRL-u. Jest tą postacią, której, tak jak powiedziałem, której przywracamy pamięć. Ale oczywiście innym bardzo ważnym symbolem i ikoniczną postacią dla Szkoły Orląt jest generał Hermaszewski, który tutaj się kształcił. No i jest rzecz jasna pierwszym Polakiem, który znalazł się w przestrzeni kosmicznej. Samo przyjście generała Hermaszewskiego pokazuje, co dawała Szkoła Orląt. Lotnictwo i w ogóle szkolnictwo było w okresie po roku 1945 szansą na gigantyczny awans społeczny. Generał Hermaszewski wspominał, że kiedy chciał się dostać do szkoły Orląt, musiał zaliczyć zajęcia sportowe. Wygrał bieg na 1500 metrów, ale ponieważ nie miał odpowiednich butów, jego rodzina nie miała odpowiednich warunków finansowych, to biegł boso i przez 2 tygodnie odczuwał konsekwencje biegnięcia po żwirze. Generał Hermaszewski to skomplikowana postać. To postać osadzona w pewnych kontekstach i trudnych bardzo realiach PRL-owskich. Wiemy, że od roku 1962 był tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa. Współpracował jakiś czas, prawdopodobnie około 2 lat, materiałów nie zachowało się dużo. Mówię o tym dlatego, żeby jeszcze raz podkreślić, jak bardzo ta epoka była skomplikowana. Ten trudny życiorys, te trudne realia i te trudne konteksty warto dzisiaj znać i warto o nich pamiętać, ale one nie mogą być jedynym wyznacznikiem tego, co sądzimy o danej postaci. Generał Hermaszewski, kiedy już był dojrzałym człowiekiem, znalazł się w gronie osób, które miały podjąć się niezwykłego zadania, to znaczy miały reprezentować Polskę w kosmosie. W drugiej połowie lat 70. XX wieku władza komunistyczna przeżywa już bardzo potężny kryzys. Gierek, który doszedł do władzy w roku 1970, zaproponował Polakom konsumpcyjne podejście do życia wreszcie, ale też i taką postawę bardzo konformistyczną. Nie było już ostrości rewolucyjnej, miało się liczyć zwykłe życie codzienne. Tylko że po roku 1975 nie ma już pieniążków na to dobre życie codzienne i trzeba było odwrócić uwagę Polaków od trudności ekonomicznych. I wtedy ekipa Gierka wpada na pomysł: pokażmy światu, że jesteśmy potężni, znajdźmy się w kosmosie. Do drugiej połowy lat 70. 44 Rosjan było w kosmosie, 43 Amerykanów. Polska, gdyby znalazła się w tym gronie, no to rzeczywiście dołączała do niezwykle ważnej sztafety. W roku 1976 Związek Sowiecki podpisał umowę z tak zwanymi krajami bloku wschodniego. Tutaj była Polska, Niemiecka Republika Demokratyczna, czyli NRD, Czechosłowacja, Bułgaria, Rumunia, Mongolia i Kuba, o programie kosmicznym, gdzie ustalono kolejność przedstawicieli poszczególnych państw, którzy znajdą się za pośrednictwem Rosjan w przestrzeni kosmicznej. W grupie trzech, bo w latach 1976-78 trzech przedstawicieli miało się znaleźć w kosmosie, miała być Polska. Oczywiście toczyła się walka, kto będzie pierwszy. Bardzo chcieli przedstawiciele NRD, Niemcy były niezmiernie ważnym partnerem wtedy też ekonomicznym Związku Sowieckiego. Czechosłowacja miała trudne doświadczenia roku 68. Czesi chcieli być też pierwsi. No ale i Gierek podkreślał, że my Polacy no, mamy trudną sytuację gospodarczą, to jeżeli chcemy odwracać uwagę, Polska powinna być pierwsza. Ostatecznie na początku marca 78 roku najpierw przedstawiciel Czechosłowacji Władimir Remek pojawił się w kosmosie, a pod koniec czerwca, 27 czerwca 1978 roku na 8 dni wyruszył tam generał Hermaszewski. To było niezwykłe wydarzenie w historii państwa polskiego, później też w bardzo taki przebiegły dla władzy sposób dyskontowane w wymiarze propagandowym, bo rzeczywiście Hermaszewski, będąc tam 8 dni, pokazał siłę, a przynajmniej rzekomą siłę Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Zabrał ze sobą akcesoria, które były symbolem tamtego państwa. Wiemy, że wziął m.in. manifest PKWN-u, wziął ze sobą portrety Gierka, Bieruta, a kiedy wrócił, szczytem takich wydarzeń związanych ze świętowaniem tego momentu było oczywiście 22 lipca 1978 roku. Generał Hermaszewski stał się symbolem tej uczelni ze względu na swoje osiągnięcia. W latach 80. Był też instytucjonalnie jeszcze mocniej związany z uczelnią, ponieważ pełnił funkcję osoby odpowiedzialnej za kształcenie w Dęblinie, a pod koniec lat 80. był też tutaj komendantem tej uczelni i jego wyczyn, jego osiągnięcie, bez względu na konotacje polityczne i bez względu na pewne zawiłości, jeżeli chodzi o jego życie takie osobiste, codzienne, uwikłane nieco w funkcjonowanie razem z aparatem przemocy, bez względu na te rzeczy stał się pewną twarzą tej uczelni ze względu na to niezwykłe osiągnięcie.